Liturgia Słowa, liturgia Słowa tej trzynastej niedzieli zwykłej pomaga nam przypomnieć i uzmysłowić na nowo prawdę, jak wielki i wszechmogący jest Bóg i jaką potęgę ma ludzka wiara, silna wiara, mocna, stabilna. Wiara to skarb niesamowity, najwyższe dobro, którym, w którym mieści się całe pozostałe bogactwo życia i doczesnego, i wiecznego. Rzadko jednak spotyka się ludzi, którzy potrafią całkowicie zaufać Bogu. A w dzisiejszej Ewangelii spotykamy właśnie takich ludzi. Ludzi, którzy bezgranicznie i bezwarunkowo zawierzyli Synowi Bożemu. Takim człowiekiem była kobieta, która od dwunastu lat cierpiała na krwotok. Była ciężko chora, a dodatkowo w kulturze żydowskiej uchodziła za osobę nieczystą. W tej trudnej sytuacji myślała tylko i była bezgranicznie przekonana, że jak dotknie się chociaż płaszcza Chrystusa, to będzie uzdrowiona. I tak się stało. To cudowne uzdrowienie było efektem mocy Bożej, ale także, jak to wyjaśnił Chrystus, konsekwencją wielkiego wysiłku wiary człowieka. Mówi przecież mistrz z Nazaretu do uzdrowionej kobiety: córko, twoja wiara cię ocaliła. Idź w pokoju i bądź uzdrowiona ze swej dolegliwości. Również druga postać dzisiejszej Ewangelii, Jair, ojciec umierającej córeczki, wobec śmiertelnej choroby dziecka zawierzył bezgranicznie Jezusowi. I jego zawierzenie, jego głęboka wiara stały się lekarstwem, co więcej, uzdrawiającą mocą dla śmiercią złożonej córki. Wiara znowuż dokonała cudu. Bóg, Pan życia i śmierci, udzielił swej mocy ludziom prawdziwie i głęboko wierzącym. W ten sposób Chrystus potwierdził swoją godność mesjańską i boską, a oba te cuda podkreśliły miłosierdzie i czułość Jezusa wobec ludzi potrzebujących, znajdujących się w niebezpieczeństwie, w trudnej sytuacji życiowej. Moi drodzy, te dwie sceny, te dwie narracje łączy jedna wspólna e, Nić, która, którą jest wymóg wiary. Wiara czyni cuda, wiara jest w stanie przenosić góry, uzdrawiać, a nawet podnieść ze śmierci do życia. Trzeba tylko wierzyć, wierzyć, że Jezus jest Panem i Zbawicielem świata, że On ma boską moc, ma moc uzdrowić nas na ciele i co ważniejsze w perspektywie zbawienia, ma moc uzdrowić naszą duszę. Potęga wiary, podobnie jak potęga miłości, jest jeszcze wciąż nieodkrytą szansą człowieka. Nie cenimy wiary. Pokładamy dzisiaj bardziej ufność w pieniądzach, w majątku, we wiedzy ludzkiej, w jakichś znajomościach, w jakichś, prawda, innych układach i tak dalej. A nie doceniamy potęgi wiary. Tymczasem jedno dotknięcie Boga aktem wiary może ocalić człowieka, człowieka, który znajduje się w sytuacji często bardzo trudnej, wręcz beznadziejnej. Jest to bowiem poddanie się promieniowaniu samego Boga, źródła życia i świętości. Prośmy więc nie tylko dzisiaj, ale zwłaszcza słuchając i wgłębiając się w lekturę tej Ewangelii przeznaczonej na trzynastą niedzielę zwykłą, prośmy o dar wiary dla nas. Starajmy się umocnić naszą wiarę, a jak trzeba, to także ją uzdrowić, umocnić. Pośrednio ta nauka daje nam głęboką nadzieję sprowadzającą się do prawdy, że i dzisiaj każdy z nas może ciągle dotknąć się Chrystusa. Choć mija dwa tysiące lat od czasu, kiedy żył Jezus jako człowiek, to On wciąż jest z nami i daje nam się dotknąć. Co więcej, możemy Go dzisiaj nie tylko dotknąć, ale nawet przyjąć, spożyć. Spożyć pod postacią eucharystycznego chleba. I w ten sposób Chrystus nie tylko jest z nami, ale i w nas. Chyba nie może już być bliżej drugiej osoby, jak stać się dla niej pokarmem. I dzisiaj, moi drodzy, kiedy z wiarą przyjmiemy Komunię Świętą, kiedy dotkniemy ciała Pańskiego, jak ojciec zmarłej dziewczynki, jak kobieta cierpiąca na krwotok, to będziemy umocnieni, będziemy napełnieni Bogiem.
Spotkamy się z Jezusem. Komunia bowiem jest wielkim lekarstwem na nasze słabości, jest źródłem sił na naszą codzienność. Dlatego pełni wiary i w postawie pokory zechciejmy spotkać się z Chrystusem w naszych sercach, w naszych umysłach, w naszym, naszej woli, woli przenikniętej wiarą, by w naszych skołowanych, a często może i strwożonych sercach usłyszeć te słowa z dzisiejszej Ewangelii. Nie trwóż się, nie lękaj się, wierz tylko, a będziesz uzdrowiony ze swej dolegliwości. Amen.